Ile dokładnie muszę dokręcić pauzy, jeśli czas rejestru promem wynosi osiem godzin? Na uniwersytecie parkingowym w Garbsen co kierowca, to inna teoria.
Dzisiaj na promie możemy wykorzystywać odpoczynki regularne dzienne, skrócone tygodniowe i regularne tygodniowe. W każdej z nich mamy warunek, że kierowca musi mieć do dyspozycji łóżko. Obowiązują te same przepisy związane z wjazdem i zjazdem z tego promu, który czas nie może przekroczyć jednej godziny. Natomiast jeżeli chcemy wykorzystać odpoczynek tygodniowy regularny na promie, to plan płynięcia tego promu powinien przewidywać minimum osiem godzin. osiem godzin i no, będzie więcej, to będzie lepiej, tak? Wtedy mogę wykorzystać również odpoczynek tygodniowy regularny. Ale jesteśmy na promie, mamy łóżko do dyspozycji, zjeżdżamy z tego promu, musimy dostać jeszcze do tych czterdziestu pięciu godzin. I zasięgałem języka w inspekcji transportu drogowego, powiedzieli, że z przepisów to nie wynika, natomiast nie ma tu żadnego zwolnienia. Kierowca odpoczynek tygodniowy nie może spędzać w kabinie. W związku z tym na terminalu będzie problem, żeby kierowca poszedł gdzieś do hotelu, bo tam nie ma tych hoteli. Żeby w ogóle gdziekolwiek poszedł. Będzie problem. I wątpię, czy przepis nie będzie po prostu martwym przepisem, albo będzie naruszany.